W dzisiejszym odcinku tak na spontanie opowiem Wam, czym się różnią schorzenia szczególne od specjalnych. Panuje w tej kwestii bardzo duży bałagan pojęciowy. Mylicie, mylą się niepełnosprawni, mylą się pracownice i pracownicy działów H R. Wykaz schorzeń szczególnych i specjalnych umieściłem pod opisem filmu. Ok, zaczynamy od schorzeń specjalnych. One są najbardziej popularne. Każdy o nich mówi, fundacja, ponieważ wiążą się z pozyskiwaniem pieniędzy od P F R O N, czyli braniem dofinansowania do, niepełno, do pensji niepełnosprawnych e, pracowników. E, cechą charakterystyczną schorzeń szczególnych jest to, że jak bierzemy orzeczenie przed oczy, patrzymy, to od razu widzimy, że jest to schorzenie specjalne. E, przy symbolu e, niepełnosprawności, niepełnosprawności pojawia się literka O. O, wiemy, że to jest narząd, problem z narządem wzroku. Jeżeli E, epilepsja. Normalnie, gdybyśmy nie posiadali schorzenia specjalnego, dofinansowanie do pensji, do naszej pensji przy umiarkowanym stopniu niepełnosprawności wynosiłoby tysiąc dwieście złotych. Ale gdy posiadamy schorzenie specjalne, awansujemy. Dofinansowanie do naszej pensji zwiększa się o dziewięćset złotych, czyli tysiąc dwieście plus dziewięćset równa się dwa tysiące sto. Przy stopniu znacznym na mnie, na tetraplegika, przysługiwałoby, mam stopień znaczny, przysługiwałoby dofinansowanie tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Ale gdybym był epileptykiem, to pracodawca otrzymałby dodatkowo tysiąc dwieście złotych, czyli tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych plus ekstra bonus tysiąc dwieście złotych za e, posiadanie schorzenia specjalnego. Dobra, przechodzimy do schorzeń szczególnych. E, dokładnie omówię, jak je udokumentować w następnym odcinku. E, I tym tematem szczególnie powinni zainteresować się pracodawcy, którzy płacą kary na P F R O N. Na P F R O N jest to niesamowity fenomen. Ok, jeżeli płatnik na P F R O N przyjmuje osobę niepełnosprawną, to w dniu dzisiejszym może go sobie odliczyć od kar na P F R O N w wysokości dwa tysiące trzysta złotych. Ta kwota się zmienia, ale nie będziemy się koncentrować teraz na tym. dwa tysiące trzysta. Jeżeli zatrudni osobę ze schorzeniem szczególnym, w stopniu umiarkowanym, otrzyma, może sobie odliczyć od kar na P F R O N trzy razy dwieście, dwa tysiące trzysta, co daje ile? sześć tysięcy dwieście. A jeżeli w stopniu znacznym, może odliczyć ją czterokrotnie, czyli odliczy sobie, sobie dziewięć tysięcy dwieście. Cechą charakterystyczną schorzeń szczególnych jest to, że w większości przypadków nie możemy zidentyfikować po orzeczeniu, że osoba niepełnosprawna je posiada. Z moich doświadczeń wynika to, że większość schorzeń specjalnych jest automatycznie schorzeniami szczególnymi. Czyli jeżeli na, na orzeczeniu pojawi się symbol O albo E, to automatycznie wie, wiemy, że osoba niepełnosprawna ma schorzenie szczególne i specjalne. Ale na przykład w moim przypadku ja y, mam na orzeczeniu y, symbol zero pięć R. A to oznacza, że jaka się choroba pod tym kryje? Tetraplegia. A tetraplegia jest w wykazie osób, w wykazie schorzeń szczególnych. W następnym odcinku skoncentrujemy się na, na omówieniu schorzeń szczególnych, jak je udokumentować i podzielę się swoimi doświadczeniami jako rekruter, bo zrekrutowałem wiele osób ze schorzeniem szczególnym. Dziękuję za uwagę.